Jesteś kierowcą samochodu firmowego? Zarządzasz lub posiadasz w swojej firmie flotę samochodową? Przedstawiamy Ci naszą nowość, mobilną aplikację MHCGO, która zmienia zarządzanie flotą pojazdów. Pewnie dobrze wiesz, jak czasochłonne i skomplikowane może być znalezienie informacji związanych z użytkowaniem pojazdu i kontraktem, sprawne umówienie serwisu w preferowanej sieci warsztatów, kontrolowanie terminów związanych z przeglądami, naprawami lub dostawą pojazdów, czy zgłoszenie szkód komunikacyjnych i wypełnienie kolejnych druków. Nasza łatwa w obsłudze aplikacja wyróżnia się nowoczesnym designem i oferuje narzędzia niezbędne do efektywnego zarządzania flotą samochodową i użytkowania firmowego auta. Od planowania wizyt serwisowych, przez wymianę opon, aż po ich relokację, wszystko w jednym miejscu. A w przypadku nagłych wypadków? Jeden przycisk łączy Cię z natychmiastową pomocą. To jednak nie wszystko. Aplikacja oferuje ekskluzywne treści, ankiety satysfakcji oraz dostęp do dokumentów. Wszystkie te funkcje i wiele więcej znajdziesz w MHCGO. MHC Mobility. Łatwiejsze zarządzanie flotą w Twojej kieszeni. Pobierz aplikację już dziś i dołącz do społeczności MHCGO.